Witam wszystkich, jestem trenerem Radomskiego Klubu Taekwondo. Od 3 września zaczęliśmy nabór do grupy początkującej w dyscyplinach sportów walki. Grupa początkująca trenuje w jednej szkole dwa razy w tygodniu, w drugiej szkole dwa razy w tygodniu i od środy już ruszył trening na matach, także łącznie od 2 do 5 każdy może sobie wybrać. Trenują, jest jedna grupa dziecięca w szkole numer 5 na Sowińskiego od 7 do 9 roku życia. Sądząc powiem tak, nie mam czasu na liczenie, ale sądząc po tarczach, których wynosimy, no to ponad 60 osób jest na sali tutaj. W piątce jest odrobinę więcej, bo tam jest trochę większa sala. Także w każdej grupie już ponad 60 osób. Nigdy tak nie było. Trzech zawodników trafili do kadry narodowej. Adrian Młynarski, Marcin Boczkowski i Edyta Mędrzyk. No, Adrianu i Marcinowi nie dało się niestety. Przegrali w pierwszych walkach z Kazachem i z Serbem, ale Edytka dobrze, pięknie zawalczyła. Ze słów trenera kadry narodowej powiedział, że na pewno miało być złoty medal. Trochę tam sędziowie skrzywdzili, ale bez względu na nic ma srebro. Wygrała Ukrainkę za wyjście w finał, przegrała z Rosjanką minimalnie 2-1 w finale. To znaczy na pewno jesteśmy, już nie będę ukrywał, już od 5 lat startujemy w MMA, także na pewno idziemy w MMA, bo to jest uniwersalność. A jeśli chodzi o zapasy, bez dwóch zdań zapasy to jest najważniejszy składnik tego stylu i dlatego wchodzimy w zapasy. I nie to, że to będzie osobna grupa. Ja podejrzewam i chcę, żeby każdy trenował ten sport walki, bo na pewno jest bardzo mocno, jeśli chodzi o wprowadzenie technik do MMA. Także na pewno startujemy w zapasach, bo jesteśmy już członkiem jako klub, członkiem Polskiego Związku Zapaśniczego. Jak się wszystko dobrze potoczy, to w październiku wystartujemy na pierwszych Mistrzostwach Polski Seniorów w zapasach stylu wolnego. Na pewno, jeśli chodzi o początkujących, na pewno zawsze mieliśmy podział i nie ma takich opcji, żeby początkujący trenował od razu z grupą zawodniczą i na pewno jest grupa osobna. Na pewno warto zacząć od początku, bo po prostu wtedy ja jako trener czuję się trenerem, że mogę komuś wytłumaczyć, nie mieszając grupy. Wiadomo, za rok, za dwa te początkujący trafią do grupy zaawansowanej, ale dopiero mam przed sobą, ja osobiście jako trener, na nauczanie rok, półtora czasu. Także wszystkich zachęcam, bez względu na wiek, wiadomo, od 12, przepraszam, do tej grupy, od 12 roku życia i w górę. Zachęcam, żeby trenowali.
Nazywam się Marcin Boczkowski, należę do Radomskiego Klubu Taekwondo. Ostatnio byłem na turnieju w Bratysławie, na Mistrzostwach Świata Juniorów i Kadetów. Znaczy nic się nie udało wywalczyć, ponieważ przegrałem tam w pierwszej walce, ale walka była mniej więcej wyrównana. Było bardzo ciężko ze zbijaniem wagi, ponieważ trzeba było się ograniczać z jedzeniem, jakieś tam owoce tylko, małe posiłki, ale często. Trzeba było biegać półtorej godziny w pełnym słońcu, ponieważ miałem 2 kilo do zbicia. No, mimo że się nie udało wygrać w tym roku, to za rok postaram się na Mistrzostwach Europy zdobyć złoto.